Z przyjemnością chciałabym Was poinformować, że zostałam matką chrzestną roślinną tych oto maleństw, a jest to Philodendron Glorious. I po otoczeniu, które tutaj jest, możecie domyślać się, kim są rodzice. No słuchajcie, Philodendron gloriosum, który właśnie tutaj utwardza swojego najnowszego listka. Jeszcze będzie troszkę większy. No i cudowny Philodendron melanochrysum są rodzicami właśnie tego maleństwa, czyli Philodendrona Glorious. No on ma z dwojga rodziców najlepsze cechy, które może mieć. Chociaż są jeszcze maleńkie i zobaczymy, jak one podrosną. Jestem bardzo ciekawa, którego z rodziców cecha będzie bardziej taka uwydatniona, bo zdarza się czasami, że są liście bardziej pociągłe, tak jak u melanochrysum, lub właśnie bardziej takie okrągłe, sercowate, jak w przypadku właśnie glorka. No te dwie rośliny to są moje ukochane rośliny w kolekcji, zarówno gloriosum, jak i melano. Poza tym zobaczcie na tego nowego liścia, to jest najnowszy. On rośnie, słuchajcie, na paliku kokosowym cały czas. Po cięciu tutaj był ten liść, którego widzicie. Zawsze po cięciu one troszeczkę mniejsze wychodzą. No ale to jest zaraz kolejny i on jest jeszcze miękki. On się niedawno, w ubiegłym tygodniu chyba zaczął rozwijać, więc jest jeszcze mięciutki, no to odrobinkę, odrobinkę jeszcze urośnie. No ale zobaczcie, no macie tutaj mnie obok dla porównania, jaki to jest olbrzym. I tak samo właśnie tutaj ten liść był największy przed cięciem w glorku. Później wyszedł tutaj taki odrobinkę mniejszy, ale tylko odrobinę. No i teraz mamy już tutaj tego, który jeszcze, no ta część jest nawet taka charakterystycznie jaśniejsza, charakterystyczna dla właśnie nowego, świeżego liścia. Więc no też troszeczkę ten swój rozmiar zwiększy. No i tak właśnie ostatnio sobie myślałam i nie pamiętam, czy gdzieś mi się rzucił jakiś post na Instagramie, czy na YouTubie, zobaczyłam jakiś filmik. No ja wiedziałam, że ta roślina powstaje właśnie z krzyżowania tych dwóch roślin ze sobą. Ale jakoś tak do tej pory wcześniej nie myślałam o nim, no bo wiadomo, ten pełza, ten się wspina, no ten też się wspina, tak jak tutaj Melano. Ja wiedziałam, że istnieje dziecko z tego związku, ale jakoś tak nigdy nie myślałam, żeby taką krzyżóweczkę sobie też kupić. Ale te ostatnie liście, a w szczególności ten, mnie tak zachwycił i tak sobie pomyślałam, że skoro te rośliny rosną u mnie całkowicie bezproblemowo, no to dlaczego miałabym sobie nie sprawić kolejnego, który będzie mnie, mam nadzieję, tak samo cieszył, jak i jego rodzice. No i właśnie dlatego zdecydowałam, że muszę kupić tę roślinkę. I o dziwo, ona przyszła wczoraj, dlatego jest już odpakowana, bo widziałam, że tam ta ziemia jest lekko wilgotna, więc nie chciałam, żeby ona mi się tam uparowała w tej przesyłce. Heatpack był jeszcze delikatnie ciepły, ale zaskoczyło mnie to, że dostałam dwie rośliny. Znaczy dwie, a tak naprawdę tu są dwie sadzonki i tutaj też są dwie sadzonki. Jedna ta roślina kosztowała <laughs> 25 zł. Ja dostałam dwie. Nie wiem dlaczego, ale tak dostałam. Zamawiałam ją na Allegro, ale on jest też dostępny na stronie e-Tropiki. Ja zamawiałam właśnie na Allegro, bo mówię, chciałam konkretnie takie maluszki, ponieważ wrzucę je oczywiście na palik. No i na tym paliku będą się wspinać. No i tym razem dam palik z mchu. Ostatnio coś mnie tak na te paliki z mchu naszło, więc czemu nie tym razem spróbować? No i zobaczymy, jak on będzie sobie na tym paliku radził. Jest tak samo piękna ta roślina, jak jej rodzice. No, ciekawa jestem, jakie geny będą tutaj królowały. Na pewno jest dużo ciemniejszy, jeśli chodzi o jego kolor, o kolor tej blaszki liściowej, ale też w takiej dorosłej formie, wrzucę Wam tutaj te zdjęcia, on ma tak bardzo wyjątkowy właśnie kształt serca, tak idealnie, idealnie, bo przy glorku Gloriosum jest też właśnie taki sercowaty, ale on ma tą fakturkę właśnie taką pufiastą, jak takie poduszeczki. Melano znowu jest taki bardziej prosty, ale nie ma tych uszu tak idealnie sercowatych. Zazwyczaj one gdzieś są takie bardziej okrągłe na bokach, a właśnie u tego Gloriosa on jest tutaj idealnie właśnie tak szeroko zaokrąglony I perfekcyjnie tak schodzi ten kształt właśnie w kształt tego serca. Pięknie wygląda ten kształt, więc mam nadzieję, że uda mi się uhodować go do takiej właśnie sercowatej formy, bez jakichś tam większych problemów. Tak jak wspomniałam wcześniej, zarówno Philodendron gloriosum, jak i Philodendron melanochrysum nie sprawiają mi żadnych kłopotów, jeśli chodzi o pielęgnację. Glorek bardzo szybko przyjął się u mnie w domu. Był maleńki, jak go kupiłam. Mała sadzonka, bardzo szybko, od razu wrzuciłam go do tej takiej wielkiej donicy, ona ma 60 cm. Był posadzony trochę płyciej, no i ziemia była tylko nasypana tak naprawdę na taki, powiedzmy, no taką szerokość, żeby też nie zasypywać całej donicy i nie było tej ziemi zbyt dużo, żeby uniknąć też przelewania. I on się szybciutko przyjął, bardzo szybko zaczął rosnąć i bardzo szybko te liście stawały się coraz większe. Natomiast melano kupiłam już tak, z takimi większymi listkami. On miał 2 czy 3 czy 4, może nawet takie listki. To był prezent rocznicowy <laughs> od męża dla mnie. No i one wtedy się zaczęły, te kolekcjonery, pojawiać w tam marketach tych budowlanych różnych. No i właśnie kupiłam sobie taką sadzonkę, ona pamiętam 219 zł kosztowała. Więc to już w ogóle był taki, wiecie, kurde, tyle kasy na roślinę. No wtedy nie wydawałam tak dużo pieniędzy na rośliny, tylko raczej kupowałam coś takiego tańszego. Więc ta kwota na tą roślinę, no to już wydawało mi się bardzo dużo. No ale wiedziałam, że to jest taki, wiecie, kolekcjoner prawdziwy i mi się tak podobały te welwety, bo Glorka wtedy jeszcze nie miałam, on był pierwszy Melano. No i tak mi się podobał ten filek. Ja mówię, nie no, muszę sobie kupić. No z tym, że on nie chciał za bardzo rosnąć na paliku z mchu. Ja więcej o tej roślinie opowiadałam, zresztą o każdej z nich opowiadałam w moim odcinku o welwetach, więc zapraszam Was, podlinkuję Wam w opisie ten odcinek. Obejrzyjcie sobie, tam wszystkie te moje roślinki welwetowe występują i trochę więcej o nich opowiadam. No ale na pewno są na tyle wyjątkowe i mają znaczenie w moim sercu wielkie, więc postanowiłam sobie sprawić ich dziecko. No i spróbować, jak mi pójdzie tutaj z jego pielęgnacją, jak on będzie rosnął, jak będzie wyglądał. Bardzo jestem tego ciekawa, więc chodźmy już, wrzucimy sobie go na palik, podzielimy, zobaczymy sobie te sadzonki. Korzonki widzę tutaj bardzo ładne, bo są takie bielutkie, tutaj już widzę je od góry w tej donicy, ale ziemia jest taka dość mocno zbita, więc no warto to szybciutko przełożyć. Bigosik zrobiłam już sobie swój własny, dawno tej mieszanki nie robiłam, jakoś nie miałam weny, ale teraz sobie zamówiłam wszystkie komponenty i sobie takie swoje podłoże zrobiłam.
Do tego odcinka pierwszego w gruncie rzeczy na moim kanale też Was odsyłam. Tam też więcej właśnie o tym podłożu, o tym, jak właśnie je przygotowuję, czego używam. No nic. Zapraszam Was do dalszej części. No i chciałabym zrobić taki mały update. Mam nadzieję, że mi się uda. No jak ona już będzie sobie rosła i zobaczymy, jak będzie sobie radziła. Właśnie do Was mówiłam, kiedy rozkładałam tą pierwszą sadzonkę i zorientowałam się, że nie nagrywam. <laughs> Ale tutaj w jednej doniczce były trzy. Tu jest ta jedna, która jest odrostem od tej, więc nie będę ich rozdzielać. A tutaj jest ta trzecia sadzonka z tej jednej doniczki. No i teraz kolej na to.
I te trzy sadzonki są już na paliku. To jest ta jedna, tu rośnie druga i tu jest ta trzecia z tym największym listkiem. Idealnie tutaj się wpasowało do tego kubeczka. I zobaczymy, jak się będzie wspinał. A jako osłonkę przygotowałam sobie mój kubek, który dzielnie służył, ale ostatnio już niestety nawet mimo ręcznego mycia zaczął gubić tutaj szkliwo, co już nie jest bezpieczne do picia, więc wykorzystam go sobie jako osłonkę. No, pasuje tu idealnie. I mam jeszcze te dwie malutkie sadzoneczki, które włożę sobie razem do mniejszej doniczki i dam im trochę czasu, żeby urosły, a potem zdecyduję, co z nimi, czy też wrzucę na palik, czy w sumie nie wiem. <laughs> Zobaczymy, jak one będą sobie rosły. No mam zapas, słuchajcie, 5 sadzonek za 25 zł. To jest naprawdę jakiś obłęd. Pięknie ręcznie pleciony koszyczek przez moją znajomą Basię ze sklepu Zielona Sztuka. Podlinkuję Wam w opisie ten sklep. Zajrzyjcie też do niej na Instagramie. Naprawdę robi piękne rzeczy, piękne rośliny, do których podchodzi z miłością. I tak właśnie tutaj sobie idealnie ta doniczka wchodzi. Od spodu tylko zabezpieczyłam sobie folią, żeby ściekająca woda nie zniszczyła tego koszyczka. A osłonka pasuje idealnie. I tutaj wylądują te dwa maleńkie filki. Jestem z siebie bardzo zadowolona, że tym razem zamówiłam sobie taką drobniutką frakcję właśnie kory piniowej i takie właśnie skraweczki mchu. Dzięki temu te drobne korzonki będą miały lepszą przyczepność i łatwiej im będzie się tam ukorzenić w środku, bo dla takich maleńkich roślinek to będą idealne. Po 3 tygodniach mogę Wam się pochwalić fajnymi przyrostami, zarówno w tych dwóch maluszkach tutaj, jak i tutaj te trzy, które wylądowały na paliku. No nie jest to jakiś zatrważający przyrost, ale mamy właśnie ten jeden, ten drugi i tutaj ten trzeci przyrościk. Fajnie się roślinki przyjęły, nic tutaj nie zżółkło, nic się nie zadziało. Delikatnie staram się zawsze ten palik trzymać wilgotny, ale tylko tak zwilżam go gdzieś mniej więcej odtąd, no bo wyżej na razie nie ma sensu, roślina tego nie potrzebuje.
Bardzo fajne maluszki. Dziękuję Wam za Waszą obecność, dziękuję za wszystkie komentarze, za to, że oglądacie tutaj każdy mój film. No i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!